Cześć, witam Was serdecznie, browar Gdynia, znowu warzenie. Zaczynamy cykl warzenia piwa z górnej półki, warzenia piwa o niskiej zawartości alkoholu. Za chwilę wszystko wytłumaczę. To syczenie jeszcze musicie znieść, ponieważ jest końcówka grzania 69 stopni na 72 dopuszczalne. Mam wajchę. Będzie trochę roboczo, to nie będzie taki piękny, wyreżyserowany, instruktażowy film. Nie, nie bójcie się. Będzie jak w domu. Będzie z niedoróbkami. Jajcarza nie ma, ponieważ doznał małego wypadku ze szlifierką. Przemieszam wodę, żeby wyrównać temperaturę. Patrzę, czy to ma jakiś wpływ w ogóle na tą temperaturę. Nie ma żadnego, wszystko stoi. 69, <laughs> może nie wszystko, ale 69 na 72 stopnie. Okay. Woda jest niemodyfikowana. Ważę w worku. Jak już dobrze wiecie, no to warzenie w worku przypadło mi do gustu niesamowicie. Worek po warzeniu jest wygotowany dwukrotnie po 20 minut. Mam nadzieję, bo raz zmierzyłem w 100 stopniach, no a raz nie patrzyłem, ale myślę, że tak samo miało to miejsce. Czekamy, aż wszystko nam tutaj zapika, to ja jeszcze skorzystam i przypomnę, będziemy wdzięczni za przesłanie Ci opinii, nie teraz, że warzymy na drożdżach fermentum mobile, podejdę. No to są te bóle właśnie. A. No nie, to chyba nie złapało ostrości. W każdym razie FM56 wozem jestem. Ciężki temat według mnie. Niedawno na początku kwietnia, bodajże 2 kwietnia mieliście okazję posłuchać, a jeżeli nie, to zachęcam Was, wywiadu z współzałożycielem, współwłaścicielem Filipem Paprockim. Dlaczego ciężki temat? Dlatego, że to są drożdże dla ludzi, którzy już wiedzą, czego oczekiwać od piwa. To są drożdże dla ludzi, którzy nie podchodzą po raz pierwszy do piwa, bo znają reżim i potrafią go utrzymać. Reżim czystości, wręcz ba, uwaga, sterylności. Za chwilę opowiem, dlaczego tak mówię. Ale na początek przytoczę instrukcję, która chyba jeszcze nie jest opublikowana ze strony Imperium kontratakuje. Fermentum mobile, tak spojrzałem, bo jest 70 stopni na 72. Tak, zacieram tak wysoko.
Żeby było pełne ciało. No to czytamy. Przygotowanie brzeczki do tych piw nie różni się niczym od standardowego typu tego procesu. No niby wszystko jest na tym etapie ok. Rodzaj receptury jest w zasadzie dowolny i u mnie jest bardzo dowolny. Widzieliście to na projekcie receptury. Z tym, że, no i tu się zaczyna. Powinno się pamiętać, że drożdże te, czyli fm56, charakteryzują się raczej czystym profilem i nie uzyskamy z ich pomocą piwa w stylu Hefeweizen lub Belgian Ale. Należy jedynie pamiętać, że aby uzyskać piwo o zawartości, to musicie mi wybaczyć, a nie wiem, jak to wyłączyć, to jest ciekawe. To chyba się wyłączy, jak spadnie, rozumiem, ta temperatura, nie? No to zakładamy worek. Teraz się okaże, czy sam będę umiał bez pomocy Severinio wyciągnąć taki wór. Ach, gorące to jest. Woda, jak mówię, niemodyfikowana. Mógłbym wyciągnąć sondę, ale wiecie, tak wyjdzie bardziej skomplikowanie. Wyłączam palniki, a więc przestało już syczeć. I temperatura za chwilę powinna opaść na tyle, potem to posprzątam, że powinno przestać pikać. Na razie 73 stopnie, czyli nadal idzie w górę. Mieszamy dobrze, żeby, ta sama zasada co w normalnym zacieraniu, żeby pozbyć się grudek, ponieważ chcemy, żeby to wszystko było bardzo ładnie ekstraktywne, żebyśmy mieli wysoką wydajność, tak jak w dużym browarze, na przykład w Poznaniu jest taki browar, Kompania Piwowarska się nazywa. Dobra, temperatura już spada, za chwilę powinno przestać pikać. A ja patrzę, że tam na dole jeszcze są potężne grudy. No tutaj trzeba być wyczulony na to, ponieważ 71, ponieważ tych grud nie chcemy. Chcemy mieć jakby piwo... Znaczy, jeżeli będzie poniżej 75 stopni wydajność, to się zgaszę, więc chcemy mieć piwo, które wydajnościowo da radę. A więc te cukry... No właśnie, cukry. Teraz o tym powiem, że te cukry dadzą radę. Wiecie, ja już mówię skrótami, już dadzą radę, co to znaczy. Mam nadzieję, że nie muszę tu nic mówić.
Warzenie w worku jest o tyle proste, że robimy to raz. Patrzę, 70. No nie widzę grudek i to jest chyba jeden z niewielu minusów, więc ja to chyba uniosę. Tylko czy uniesienie coś da? No da na tyle, że będę wiedział, czy ja w ogóle ten worek wyjmę. Dobra, da. Dam radę. Czyli w takim niskim balingu uniosę ten wór. Coś mi się wlało, wlało, ale... O co chodzi? 50 stopni się ustawiło. Dobra. Tak się zastanawiam, bo termometr jest w wodzie, a nie w worku. Ale jeszcze zaradzę temu i będę mierzył na dwa termometry. Jak to mówią, a co tam stać mnie? To jest o tyle dobre, że... O. 60 minut. Sytuacja jest opanowana i to jest właściwie całe zacieranie. Jak widzicie, wielkiego problemu nie ma. Oczywiście pominąłem zagrzanie wody i te, przepraszam, wszystkie czynności, które musiałem zrobić, ale one są bardzo podobne do tego, jak warzymy za pomocą puszek, czyli brukitów, co też jest na kanale Browar Gdynia. Tam, gdzie skończyłem, zaczynam. Należy jednak pamiętać, że aby uzyskać piwo o zawartości alkoholu etylowego od 0,5 do 1% VV łamane, trzeba przygotować brzeczkę nastawną między 7 a 8 BLG. I ja taką oczywiście przygotowałem. To znaczy dokładnie 7,8. Powyżej tej wartości drożdże będą miały zbyt małą ilość cukrów prostych do dyspozycji, natomiast powyżej tej wartości uzyskamy piwo o większej zawartości alkoholu z powodu większej ilości cukrów prostych. To słowo cukry proste pojawia się tutaj nie bez kozery, ponieważ te drożdże potrzebują cukrów prostych, a cukry złożone pozostawiają. I tu następuje właśnie wielki znak zapytania w momencie, kiedy to piwo będziecie butelkować, a doprowadzicie do tego, że jakieś drożdże jednak Wpadną do brzeczki słodkiej, mówiąc takim językiem prostego ludu, czyli zacznie piwo pracować. Efekt uboczny to taki, że wzrośnie nam i tak i tak alkohol, co może być mylące, kiedy w domu sobie wypijemy, będąc pewni, że jest 1% i sobie pojedziemy. Ale z drugiej strony, jeżeli to piwo zamkniemy w butelkach, no to lepiej te buteleczki w tym momencie trzymać w piwnicy. Rozumiecie, o co chodzi? To, co tak dzwoni, to starter drożdżowy. No jeszcze może na tym etapie przypomnę. Starter drożdżowy był wykonany... Sorry, takie moje tańczenie, ja lubię chodzić. Dwie doby temu. Dwie doby temu. Tak patrzę na zegarek i prawie, że dokładnie dwie doby, bo jest godzina 17, a ja go przygotowywałem o godzinie 18 z Filipem. Jak widzicie, to jest końcówka starteru, cały czas jest zamknięty. Aromat jest dosyć przyjemny, brzeczkowo, słodowo. No nic nie wskazuje na to, że ten starter jest skażony, bo uwaga, udało mi się raz wylać starter, bo miałem grube wątpliwości. Kanaliza tam jechała. Mocno wygotowany starter, 20 minut, a tak naprawdę gotował się pół godziny u mnie i z litra zrobiło się tak 900 ml. W starterze oprócz ekstraktu była dodana glukoza, ponieważ te drożdże lubią glukozę. Namnożyły się sporo, bo widzę ogromne ilości takiej mgły. Starter jest po to, żeby drożdże namnożyć. Jak dobrze już wiecie i słyszeliście wywiad z Filipem, tutaj sprawa polega na tym, że nie boimy się, dekiel zimna, gar gorący, że nie boimy się overpitchingu, a underpitchingu. Underpitchingu się boimy, przynajmniej ja. To jeszcze Was wprowadzę do tego starteru. Przed przystąpieniem do wszelkich czynności związanych z przygotowaniem startera, chyba starteru, ale dobra, startera lub zadania drożdży należy szczególną uwagę zwrócić na czystość narzędzi, szkła i pojemników, które będą miały kontakt z drożdżami lub zimną brzeczką. Wszystkie elementy należy dokładnie zdezynfekować. Do pracy z samymi drożdżami sugerowane jest użycie rękawiczek oraz dezynfekanta. Jest to element konieczny w celu uniknięcia zakażenia bakteriami i w szczególności drożdżami pochodzenia zwierząt zewnętrznego. Jeśli do brzeczki dostaną się drożdże innego gatunku, na przykład Saccharomyces cerevisiae, Saccharomyces pastorianus. Nigdy nie lubiłem tych nazw. Bądź po prostu Brettanomyces. Przygotowana brzeczka zostanie odfermentowana głębiej, czyli to, co przed chwilą mówiłem. A co za tym idzie, nie uzyskamy oczekiwanego efektu w postaci piwa nisko lub bezalkoholowego. Przestrzegam, nawet jeżeli robimy piwo nisko lub bezalkoholowe, nie jedziemy samochodem, bo nie mamy pojęcia tak naprawdę, oprócz czystej statystyki zawartej w Beersmithie, ile piwo ma alkoholu. Także tutaj mówię ostrożnie, ostrożnie, bo może być różnie. I z reguły tak pewnie będzie. Aby przygotować się do warzenia tego, patrzę na zegarek, bo będę godzinę zacierał. Aby przygotować się do warzenia tego rodzaju piwa, należy sporządzić starter drożdżowy. Należy sporządzić starter drożdżowy i to duży. Ja przyznam się, że mam deczko za mały, bo zginął mi pylon, a potem się znalazł przyklejony do mieszadła magnetycznego. On jest tutaj od drugiej strony. Także mógłbym go szukać do śmierci. No musiałem pożyczyć od Bartka z GIP-u. Bartek, pozdrawiam Cię serdecznie. Trochę mniejszy pylonik, taki 1,5 centymetrowy, ale daje radę, daje radę. Więc kolba mała, litrowa. Inaczej użyłbym oczywiście dwulitrowej. Chociaż czytamy tutaj, że wystarczy starter o objętości 1 litr. To jest zagadkowe słowo, wystarczy. To jest tak, jakbyście kupowali internet od jakiegokolwiek operatora i czytali, że prędkość max 300 giga. Max. Co to oznacza max albo do? To samo, czyli 300 nie będzie, albo będzie na chwilę, o drugiej w nocy albo o czwartej rano. Natomiast w dzień tak nie będzie, chyba że zapłacicie 2-3 razy więcej i macie wtedy gwarantowany transfer. No, więc to jest właśnie takie słowo wystarczy. Słyszałem, że 2 litry, ale czytam instrukcję. Wystarczy starter o objętości 1 litr gotowany przez co najmniej 15-20 minut. I to Filip też powtarzał na wywiadzie, podlinkowany będzie i w opisie. Co ważne, do starteru należy dodać cukier fermentowalny jeszcze przed gotowaniem, na przykład glukozę, co tutaj miało miejsce, w ilości 50 gramów na litr starteru. Co tutaj miało miejsce. Tak przygotowany starter, bez R, należy ochłodzić do temperatury pokojowej. Najlepiej to zrobić wstawiając kolbę do garnka i lejąc zimną wodę. Najszybciej. 10-15 minut max i macie temperaturę wody.
Dobra, i teraz tak, wyjęta uprzednio z lodówki fiolkę drożdży FM56, tutaj nie ma tego napisane, ale godzinę przed wyjmujemy drożdże, żeby się obudziły z letargu. Należy następnie zadać do startera, dbając o to, aby wszystkie końcówki, to już nie mój pomysł, aby wszystkie końcówki, chodzi o nakrętkę, chodzi o wlot kolby i tak dalej, i tak dalej, zdezynfekować odpowiednio środkiem dezynfekującym. Ja proponuję też, jeżeli będziemy mieli rękawiczki, też te rękawiczki zdezynfekować środkiem. Jakim środkiem? No ja to robię takim, czyli desprayem. Najprościej, bardzo łatwo się go aplikuje. Zaszczepiony w ten sposób starter należy hodować w temperaturze pokojowej, najlepiej przez okres 48 godzin. Co tutaj miało miejsce? Temperatura spadła na 69 stopni. Przy mieszaniu ją podbiję z powrotem do 70. Uważajcie na temperaturę. Ten garnek ma grube dno i on trzyma temperaturę. Natomiast emaliowane garnki nie trzymają temperatury. Szybko ona tam zaczyna spadać. Szybko oddają tą temperaturę otoczeniu. Zwracajcie uwagę, szczególnie przy tym piwie. Tutaj trzeba postępować jak z jajkiem na każdym etapie, czyli czystość, sterylność, ale też zacierać wysoko, czyli 70 stopni. Dobra. Krok przygotowania startera jest jednym z najważniejszych elementów przygotowania tego rodzaju piw, piw niskoalkoholowych. Gdyż drożdże w tym przypadku muszą być w stanie logarytmicznego wzrostu. Czyli wiecie, o co chodzi. Jeżeli na przykład Filip mówił o tym, że może być doba. Ja sądzę, że chciał być delikatny. Generalnie na Akademii Drożdżowej mówi o dwóch dobach. Czyli wzrost logarytmiczny to jest taki stały wzrost, nie taki jakiś skokowy, tylko taki, no wiecie, o co chodzi. No nawet jak skokowy, to mediana zawsze jest gdzieś tam tego wzrostu taka równa, nie? I chodzi o to, żeby trafić moment, no my w domach ciężko możemy oczywiście mówić o tym, bo nie mamy żadnych narzędzi. Żeby te drożdże jeszcze miały co jeść i wzrastały i w tym momencie największego wzrostu zadać je do piwa. Czyli jeszcze przed tym, jak będą jakby pracowały, albo przed tym, jak będą już same siebie zżerały, opadały na dno, będą się mutowały, bo nie ma co jeść, nie? Bo zaczną się wyłączać, jakieś letargi dziwne i to będą złe efekty. Także dwie doby proponuję przy drożdżach tych. Jak widzicie, bezpianowy starter. Jakbym zakręcił ręką, to wzbudzę pianę. Natomiast tak normalnie jak zostawię niskie obroty, jest delikatny wir, ale delikatny wir i nie ma piany. Ale widać, takie jak mówię, takie aż ławice mgły. Może ja to nakręcę, ale już telefonem.
Które buzują tam, czyli drożdże są spokojnie namnożone. Moi drodzy, to tyle. Czekam 30 minut, bo tak jest przy zacieraniu w worku i za 30 minut przemieszam zawartość i podbiję gaz, żeby wrócić do temperatury 70-72 stopnie. Serio. W tej temperaturze mamy ciało, no i mamy środowisko, które powstaje właśnie teraz. Będzie bardzo przyjemne dla tych drożdży, więc będą miały mało stresu. A o reszcie powiem przy następnych krokach warzenia piwa niskoalkoholowego. Ja tylko przypominam, że partnerem odcinka jest sklep alepiwo.pl, gdzie można dokupić pewnie te drożdże za... No, myślę, że te drożdże będą dostępne w momencie opublikowania tego cyklu piwa niskoalkoholowego, czyli tam można je... One są chyba ciut tańsze niż zwykłe, będą, ale nie będę tutaj jakby strzelał w ciemno. To są ceny sprzedaży, to polityka sklepów. Więc tak, no garnków nie ma w tym sklepie, ale cała reszta w tym sklepie jest, pylony i tak dalej, kolby, to wszystko co potrzebne, żebyście mogli uwarzyć piwo z zacieraniem. Także to tyle z przypomnień, a ja z Wami się łączę za 30 minut, dziękując Wam za ten czas, który spędziliście. Ja się połączę za 30 minut, a Wy to zobaczycie za 2 dni, na drugi dzień nie, za 2 dni. Także mam nadzieję, że jak najmniej chaotycznie. Do zobaczenia w drugim albo trzecim odcinku.